Słuchajcie, chyba się zgubiłem. Muszę znaleźć drogę powrotną do domu. Podobno mech wskazuje kierunek północny. No to sprawdźmy, którędy do domu. Prawdą jest, że mech rośnie w zacienionej części pnia. To z reguły przypada na kierunek północny. Tam jest więcej wilgoci. E, natomiast nie zawsze tak jest. Tak jak tutaj mamy zupełnie południową część. E, rośnie akurat tutaj, tylko i wyłącznie dlatego, że jestem w dolinie, gdzie po prostu jest więcej wilgoci, a akurat ta część jest południowa. Mchy potrafią wchłonąć wodę, potrafią sześciokrotnie nabrać więcej wody niż same ważą w stanie suchym. Zapobiegają erozji. W takich miejscach jak tutaj porastają ziemię, zatrzymują wodę, wilgoć i dzięki temu ona nie spływa z całym stokiem, ta gleba w dół, zapobiegają powodziom. Warto wspomnieć, że mchy nie mają takiego typowego systemu korzeniowego, który pobiera wodę. Ich budowa jest dużo bardziej prosta, nie mają takich typowych tkanek jak u roślin naczyniowych, które znamy. Wodę pobierają liście, które nie mają tkanki okrywającej i chłoną całą powierzchnią. Ciekawą grupą mchów są torfowce, które ściśle związane są z wodą, tak jak tutaj. Torfowce cały czas przyrastają do góry, natomiast część, która systematycznie znajduje się pod wodą, zamiera i z czasem z niej tworzy się torf, który wykorzystuje się w ogrodnictwie. Do kolejnego eksperymentu przygotowałem Wam krążek torfu. Wkładam go na naczynia z wodą. Torf potrafi nabrać kilkanaście razy więcej wody niż sam waży, dlatego tak chętnie torf wykorzystywany jest w ogrodnictwie. Słuchajcie, jak Wam się podobało, to możecie zostawić lajka, możecie o tym napisać. Będziemy wiedzieć, żeby częściej przygotować Wam materiały dokładnie w takiej formie, jak teraz to zrobiliśmy. Do zobaczenia.